Dzień dobry. Mamy wiosnę. Mamy konia. Konia, z którego wychodzi sierść. Mocno. Używamy oczywiście bardzo popularnej od niedawna szczotki, która w oryginale kosztuje około stu złotych, a każdy szczotkoróbca domorosły wykonują w cenie około trzydziestu pięciu złotych. Potrzebujemy do tego brzeszczot i patyczek. Bardzo dobrze działa. Bardzo fajnie ściąga sierść, ale jakby to nie jest żaden już hit w tym momencie na rynku. Za to hit dzisiaj dla Was mamy. Za chwilę Wam go pokażemy. Nasz hit to jest skrobak do szyb. Najprostsza wersja, dziewięćdziesiąt osiem groszy w sklepie budowlanym, motoryzacyjnym bądź przeciętnym supermarkecie. Tą część, która była tutaj, należy po prostu odciąć, ale to jest w stanie zrobić nawet kobieta. Nie jest to specjalnie trudne. Zostawiamy skrobak, zostawiamy część gumową. Zobaczymy sobie, jak działa. Jak widać, wyczesuje sierść równie dobrze. A jakby nie patrzeć, w cenie trzydziestu pięciu złotych możemy mieć trzydzieści pięć sztuk tego fantastycznego urządzenia. Mało tego, gumową częścią możemy sobie później ściągnąć całą wyjętą przez skrobak martwą sierść. Efekt? Mamy super szczotkę za złotówkę. Idealną po prostu na wiosnę. Klinika Siodła poleca.